Jak to wszystko wygląda, jak to wszystko działa i dlaczego takie problemy i obiekcje? Może od razu powiedzmy, że jeżeli ktoś ma próchnicę jakąś początkową, średnią, to nie ma jakiegoś wielkiego rzutu na medycynę estetyczną. Ale jeżeli mamy już próchnicę głęboką, jakieś stany zapalne, ziarniniaki, torbiele, no to tak naprawdę w tym pytaniu chodzi o chorobę odogniskową. W takich zmianach są bakterie. Ta choroba odogniskowa polega na tym, że bakterie, które bytują w zapalnych dziąsłach, czy przy zębiu, czy pod korzeniami, one produkują takie endotoksyny, które dostają się do krwiobiegu. Taki kwas hialuronowy może ulec zakażeniu.
To się może rozprzestrzenić na całą tam, gdzie został podany.
I to się rozprzestrzeni na całą przestrzeń anatomiczną, gdzie ten kwas został podany.